Takie naczynko w kształcie płatka kwiata, 60 centów. No i co? I mamy tu pokazane, że myć w 30 stopniach i nie do zmywarki. Takie rzeczy. I tu jeszcze takie świeczniki, 60 centów. O, i sztuczne kwiatki, konwalia. Ale jabłuszka, zobaczcie, euro 10. A tutaj co to jest? Ololo, ale świetne wykonanie, 2,60. To jest, co tu mamy? To jest bardzo lekkie, to jest styropian w środku. 2,60. Fajnie to wygląda. <laughs> Atrakcyjne, zobaczcie, jest taka pokrywka. Można zamknąć. A co tutaj mamy? Zobaczcie, jeszcze taka jest lampa naftowa, 15 euro 30 centów. Tu ma taki numerek. Taki jest numerek. I widzę nawet sznurek jest w środku, widzicie? Świetna ta lampa, 15 euro 30. To jest takie trochę szkła, trochę blachy, ale widzicie, można powiesić, można. Także fajnie przydatna taka lampa. Fajnie by było, jakby się jeszcze znalazła z lusterkiem, prawda? To też fajna by była. I tu jeszcze jest taki świecznik. Euro 85. O, widzicie? I można dostać nawet te świeczki. 85 centów. Nieużywane. Nieużywane, a ja właśnie szukam zapałek, bo świeczki pokazują, świeczniki, a ja szukam zapałek. O, zobaczcie, to jakieś śliczne, fajne. Też do świeczek, bardzo ładne. Fajne. Euro 10. A taca kosztuje 3,60. I tak wiecie, na ogród sobie wystawiacie, na stół. Ładnie się pali. Romantycznie się robi. Fajna sprawa. Zobaczcie, jaki tutaj jest dzban ozdobiony sztucznymi chyba jabłuszkami, sztucznym winogronem. Są też ptaszki, trochę zboża, siana, <laughs> ale fajnie wygląda, 3,85. Bardzo ładnie. Tak do ogródka gdzieś? Fajne. 3,85, dobra cena. Zobaczcie, co tutaj zauważyłam, też takie fajne i w środku jest takie złoto, euro 60. Całkiem ładne, fajne. Coś można zrobić z tego ciekawego. A tutaj jeszcze widzę podstawki 3,30, ale te są ładne, z kaczkami, zobaczcie. Takie z kaczkami podstawki.
Tutaj jest jeden komplet taki i tutaj jest drugi. 3,30. Tylko tak, tutaj mamy 7 sztuk. Tutaj mamy sztuk 5. Także 3,30, 3,30, ale różnią się ilością. <laughs> O, zobaczcie, kto chce Oscara. Kto chce Oscara? Tylko 30 centów. <laughs> Ale Oscar. Ja nie mogę. Fajny. Plastikowy Oscar. Ale co? Jest? Jest, no. O, jakie naczynko. 60 centów. Jaka śliczna deseczka z takim pieskiem. Ktoś to namalował. 2,70. Takie tanie. Czyjaś praca tu jest. Naprawdę ktoś ma piękny talent. Za takie tanie pieniądze. Można powiesić 1937 tu pisze. No, wydaje mi się, że to jest zbyt tanio. Bo jest to naprawdę piękne. Co tu mamy jeszcze? Kaczki. Zobaczcie, te kaczki mnie prześladują dzisiaj. <laughs> Mamy tutaj kaczki, 85 centów. Takie gipsowe kaczki. Jedna kaczuszka, druga kaczuszka. 85 centów, tak, ale zobaczcie, tu jest fajne naczynie. 2,70. Ładne. A tu mamy w kształcie koła, a tu mamy w kształcie serca. Wiecie co? To w kształcie serca jest fajne, ponieważ takie coś można wziąć na przykład na Dzień Zmarłych, dać tutaj tą, wiecie, gąbeczkę, wypchać kwiatuszkami. No i dekoracja jest, prawda? Też można samemu zrobić. No to akurat kosztuje 2,70, no to taniutko. O, jakie beczki tu są, euro 60, drewniane beczki. Dwie takie drewniane beczki. Nie, przepraszam, trzy. Teraz dojrzałam trzecią. Jaka maska. Afrykańska chyba, 4,60, a może meksykańska? <laughs> Zobaczcie, tylko 3,10 euro. Na przykład, o, to jest też z jeleniem. Fajne to jest, wow. Do ogrodu można dać. Tylko taka ozdoba. Fajne. To mi się widzi. Co tu jeszcze? Mamy takie talerzyki, zauważyłam, euro 10 z misiakami. To jest jeszcze ciekawy talerzyk drewniany, euro 10. Takie żłobienia tutaj ma. Zobaczcie, jakie to jest jeszcze śliczne. 3,70. Też do świeczki. Bardzo ładne. Zobaczcie, jaki dzbanek zauważyłam. Taki z, nie jestem pewna, czy to są przepiórki. <laughs> Taki dzbanek. On kosztuje 10 euro 10 centów. Scotland. To chyba będzie z Irlandii, o ile się nie mylę. A tutaj jaki koń uprzężony, 2 euro, 2 euro 10 centów. To uszy ma całe, to najważniejsze. Ogon też. To do dekoracji może być. I taka ozdoba. Salut, salut. Widać palmy tutaj są, jakaś fontanna, ktoś gdzieś był i komuś się już znudziło. 60 centów można postawić albo powiesić. I jeszcze taki dzbanuszek zauważyłam, 2,85, widzicie? Takie można rzeczy tutaj dostać. Cóż to za figura? 9 euro 10 centów. Taka dekoracyjna. Tak to wygląda. <laughs> O, zobaczcie, ktoś tutaj dostał <laughs> puchar 4,60. Ktoś gdzieś tutaj szczelanki robił. Pewnie jakiś myśliwy. <laughs> Takie rzeczy tu można dostać w sklepie z używanymi rzeczami, zobaczcie. <laughs> Co tutaj jeszcze mogę wam pokazać? Zobaczcie, jakie ładne serduszko. Kamiseczka 60 centów.
O, i zobaczcie, nawet możemy dostać takie o śliczne takie nuty do dekoracji, euro 10. Tutaj też jest nuta, euro 10. I tutaj jeszcze mamy klucz wiolinowy, zobaczcie. Tak. A tu takie śliczne w kwiatuszki złote, taki koszyczek, 60 centów. Ile tutaj jest różnych rzeczy, naprawdę. <laughs> Zobaczcie, takie coś jeszcze jest, taki talerzyk. Français. Français. Talerzyk taki. I jeszcze jest taki talerzyk. Kanada. Montreal, Kanada. I wszystko tutaj wyszczególnione, co można zobaczyć i zwiedzić. Ale tu pisze, czekajcie, tu pisze NL 24584, Toronto, Kanada. Tu jeszcze taki wazonik złoty. A nie, to nie jest wazonik, to jest do świeczki, przepraszam. Euro 60. Zobaczcie, tutaj naprawdę jest tak świetny ten sklep z używanymi rzeczami. Tutaj naprawdę nigdy nie wiadomo, co można dostać, co można zobaczyć. Także są naprawdę przeróżne wyroby. 3,70 taki wazonik z taką różyczką. O, a zobaczcie, to, ale to jest ciężkie, niby małe, a takie ciężkie, 12 euro 10 centów. Ale śliczne. To jest naprawdę fajne. A tutaj ma takie, zobaczcie, takie złote. Takie złote. Tutaj tego nie widać, tych kropeczek złotych, ale właśnie tutaj od spodu widać, widzicie? O. Ale ciekawe, bardzo ładne to, może to jest Murano, nie wiem. Nie znam się za bardzo. Ale śliczna kolorowa miseczka 2,85. Zobaczcie, jaka piękna, 2,85. Zebra. I tutaj mamy takie drzewo. To chyba coś z Afryki jest. Śliczne, moje kolory. <laughs> A zobaczcie jeszcze tutaj, jakie ładne Garden Time. Śliczne, dwie buteleczki, euro 10 w takim koszyczku. Śliczne. Jakie śliczności, że naprawdę.
No i zobaczcie, tutaj jeszcze jest taki dzbanek 2,85. On ma tutaj numerek 824. Malowany z pewnością ręcznie. Tak. Także tak wygląda. Bardzo ładny. No zobaczcie, co ja tutaj pysznego takiego robię. Mięsko. Takie w przyprawie curry właśnie. Curry, kurkuma, sól. I do tego pójdzie, tutaj mam śmietanę uszykowaną. I tą śmietanę zrobię właśnie z mąką, czyli powstanie taki biały sosik. A tutaj, słuchajcie, mam dwie warzywa właśnie por, marchewka. A tutaj jest również boczek. Tak, trochę tłustego boczku, bo tak miałam ochotę sobie właśnie zjeść. Jest tutaj cebula, a także jest czosnek, który bardzo, bardzo uwielbiam. I to później wszystko razem połączę na talerzu i myślę, że będzie pyszne. Teraz jeszcze daję trochę masełka. Ale widzicie, jak pięknie przyrumienione mięsko. I za chwilę dodam tutaj moją śmietanę. Ja wiem, że powinno się robić tak, że rozpuszcza się masełko, a później masełko właśnie z mąką, czyli robi się taką zasmażkę. Ja robię <laughs> dzisiaj na odwrót, czyli całkiem inaczej. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ok, trochę zwiększymy. Tutaj widzicie, wszystko zaczyna się mieszać. Chwilę podgrzejemy, tak żeby ten sos zgęstniał. Właśnie tak się zastanawiam jeszcze, czy lubczyk dodać, bo ja przeważnie lubczyk dodaję, ale tutaj nie jestem pewna, muszę spróbować. To jest bardzo dobre już bez lubczyku. Natomiast trochę posolę. O, szczypta. I okej. Zobaczcie ogólnie, jak mi to zgęstniało fajnie, ale wiecie co, właśnie o taki efekt mi chodziło, widzicie? Właśnie o taki efekt, bo ja sobie będę to teraz łączyć i tak zjem sobie. Fajnie, bardzo fajnie zgęstniało, nie ma żadnych grudek, bardzo ładnie, elegancko wszystko wygląda. Myślę, że zjem ze smakiem, ale spróbuję. No, powiem Wam, że jeszcze minimalnie, minimalnie soli.
I świetnie. A lubczyku jednak nie będę dodawać, ponieważ jednak tak jest bardziej oryginalnie, Wam powiem. O, super. A tutaj jeszcze oczywiście dodałam cukinię, chwilę będę ją dusić, i niedługo zabieram się do jedzenia. Takie jedzonko sobie uszykowałam. A tutaj mam ten mój sosik, będę to łączyć i takim czymś będę się zajadać. I moje danie wygląda tak w całości, widzicie? Tak, tutaj jest taki sok, co puściły właśnie warzywa. Chciałam to zmieszać z kuskus, ale uznałam, że ostatnio bardzo dużo jadłam tego kuskus, więc zostawiłam sobie tak. No, tak to wszystko wygląda. <laughs> To smacznego.